Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.
Spotkanie między klubami z Wrocławia i Elche było bardzo ciekawe. Wzięli w nim udział i seniorzy, i młodzi zawodnicy.
Rywalizacja była bardzo wyrównana tutaj. O wyniku przesądziły tak naprawdę dwie ostatnie partie z 13, także tutaj wygraliśmy ten mecz 7,5 do 5,5. Górą byli nasi juniorzy tutaj, za co im bardzo, bardzo dziękujemy.
Goście z Półwyspu Iberyjskiego podczas pobytu w mieście oczywiście nie tylko grali w szachy, mieli okazję zwiedzić Wrocław i posłuchać utworu Hey Joe w wykonaniu wielu gitarzystów.
Hiszpanie w ramach swojego pobytu zwiedzili Wrocław, przyglądali się, jak był bity rekord Guinnessa w grze na gitarze, także tutaj są bardzo zadowoleni z pobytu i na pewno wrócą w grudniu tutaj do nas na Mistrzostwa Europy, to już też zapowiedzieli.
Pierwszy krok na drodze z Wrocławia do Elche, a raczej z Elche do Wrocławia został postawiony. Współpraca między klubami ma trwać dalej.
Planujemy zawęzić współpracę w najbliższej przyszłości. W przyszłym roku będziemy chcieli tutaj wziąć i pojechać do Hiszpanii, tam do klubu Elche. To jest koło Alicante, także myślę, że mamy bardzo dobre połączenia lotnicze.
Wygrana z Hiszpanami to nie jedyny ostatni sportowy sukces klubu szachowego z Wrocławia. Ogromne wyróżnienie spotkało Dariusza Świercza. Młody szachista wystąpi w reprezentacji Polski podczas szóstego międzynarodowego arcymistrzowskiego turnieju szachowego imienia Unii Lubelskiej.
Gramy z jedną z najlepszych drużyn świata, z reprezentacją Ukrainy w meczu towarzyskim. Mecz odbywa się w Lublinie. Nasz zawodnik został powołany do kadry polskiej, z czego też bardzo się cieszymy.
Mecz Polska-Ukraina potrwa do niedzieli. Pierwsze zajęcia poprowadził profesor Jan Chmura. W maju z biegaczami spotkała się profesor Alicja Chybicka. Naukowcy, którzy na co dzień biegają, mówili nie tylko o teorii, ale i o praktyce. To słuchacze docenili licznie, przybywając na wykłady. Przedstawiciel AWF we Wrocławiu sporo mówił o tym, co biegaczy czeka na poszczególnych etapach maratonu.
Jak biegać w sensie rozłożenia sił swoich na dystansie, jak walczyć z kryzysem, a tych kryzysów przecież jest bardzo dużo, zwłaszcza po 30 kilometrze. Popularna ściana, z którą się niestety spotykają głównie Nowi adepci biegów długodystansowych, jest to rzeczywiście problem bardzo duży.
Słuchacze byli zszokowani, gdy profesor Chmura opowiadał o istotnym aspekcie biegania, jakim jest waga zawodnika.
Wystarczy, jak człowiek ma tylko 1 kilogram nadwagi. 1 kilogram. Co to oznacza? Jakie to jest obciążenie? Jakie to jest dodatkowe, niesłychane obciążenie dla organizmu? Otóż zakładając, że zawodnik na jednym metrze wykona jeden krok, a z reguły niestety są to krótsze kroki, to należy powiedzieć, że ciągnie za sobą aż 42 tony. A jeśli przyjmiemy po prostu, że ten krok jest krótszy niż 1 metr, no to jest w granicach 45-60 ton, tylko 1 kilogram.
Ile kilogramów ze sobą ciągniemy, bezpośrednio oczywiście przekłada się na czasy przez nas osiągane. To najprostszy wniosek z obserwacji naukowca.
Tak patrzę przez pryzmat moich obserwacji i tak patrzę, kto startuje, jaką masę ciała ma, ile tych kilogramów jest dodatkowo na tym ciele. To przerażenie mnie ogarnia, ponieważ zdaję sobie sprawę, jak nieprawdopodobne jest to obciążenie, dodatkowe obciążenie dla mięśnia sercowego, dla całego metabolizmu komórkowego, dla wytwarzania energii i przede wszystkim chcąc uzyskać właściwy dobry czas, no to w takich sytuacjach jest to niemożliwe.
Kolejne spotkanie z Akademią Maratonu już 1 czerwca. O zmianach kardiologicznych w czasie biegu maratońskiego będzie opowiadać profesor Piotr Ponikowski. W dotychczasowej historii uczelni studia magisterskie ukończyło ponad 17 tysięcy absolwentów. W kilku ostatnich latach wrocławska AWF jest jedną z najwyżej cenionych w Polsce. Kilkakrotnie zajmowała ona pierwsze miejsce w różnych rankingach uczelni wychowania fizycznego w kraju. To ich mocny argument także w tegorocznej rekrutacji.
Te rankingi to nie jest dyscyplina sportu, ale jakaś tam rywalizacja, w zasadzie dla kandydata bardzo istotna, gdzie ktoś ze sportowców przez 10 lat nie schodzi z pozycji medalowej. A my kilkakrotnie byliśmy na miejscu pierwszym, kilkakrotnie na miejscu drugim, chyba raz na miejscu trzecim. To już jest dla mnie wystarczający argument.
Uczelnia wychowuje i przygotowuje do życia. Absolwenci chwalą AWF i zachęcają maturzystów, by wybrali studia na Akademii Wychowania Fizycznego właśnie we Wrocławiu. Do wyboru trzy wydziały: wychowania fizycznego, fizjoterapii i nauk o sporcie.
Młody człowiek, który myśli o takim holistycznym przygotowaniu do życia, wszechstronnym przygotowaniu i w wymiarze intelektualnym, i emocjonalnym, również motorycznym, myślę, że nie ma lepszej oferty jak Akademia Wychowania Fizycznego. Praktycznie można się tutaj realizować we wszystkich obszarach, zdobywając de facto wszechstronne uprawnienia. Na wychowaniu fizycznym uprawnienia związane z obszarem pedagogicznym, a więc do pracy w szkole, Są tam przeróżne specjalności. U nas z kolei jest to przygotowanie pod kątem przede wszystkim działalności w obszarze sportu, w obszarze infrastruktury sportowej, a mamy chyba wszyscy świadomość, że tak jak mówiąc trochę cynicznie, ludzie zawsze potrzebowali chleba i igrzysk, na pewno nie uciekniemy od sportu.
Ci, którzy wybierają studia na AWF-ie, mogą być spokojni o przyszłe zatrudnienie. Statystyki nie kłamią. Większość absolwentów po ukończeniu uczelni ma pracę i to pracę w zawodzie.
Nasi absolwenci nie mają problemu ze znalezieniem pracy. Ktoś powie zaraz, zaraz, ale w nauczycielstwie tej pracy nie ma. My nie kształcimy tylko nauczycieli. My kształcimy menadżerów, my kształcimy osoby do zarządzania w turystyce, my kształcimy fizjoterapeutów, kształcimy kosmetologów, terapeutów do pracy z osobami niepełnosprawnymi, do zajęć z osobami niewidomymi, etc., etc. Także każdy, kto lubi ruch i chce pomagać innym, jest mile widziany na tej uczelni.
Wiemy, że w Polsce po zmianach ustawowych trenerem może być tak naprawdę każdy. Uczelnia dba jednak o to, by ci, którzy w przyszłości będą dbać o rozwój sportowców amatorów czy sportowców wyczynowych, byli prawdziwymi fachowcami. Tu więc apel do młodych szkoleniowców: warto przyjść do AWF i poszerzać swoją wiedzę.
W Polsce zawód trenera de facto został w jakiś sposób niestety zniesiony, nastąpiła deregulacja. I ci wszyscy, którzy rozsądnie myślą tak naprawdę o przygotowaniu nie tylko specjalistów w zakresie sportu, ale szeroko rozumianej również rekreacji ruchowej, dyscyplin quasi-sportowych czy szeroko rozumianego sportu masowego, będą stawiali na fachowość, a takich fachowców przygotowujemy. Fachowców, którzy potrafią w zakresie ontogenezy przygotować nie tylko dzieci, nie tylko młodzież, ale również ludzi starszych do podejmowania przeróżnych wyzwań w obszarze kultury fizycznej. W ślad za tym jestem przeświadczony, że ci, którzy trafią do nas, nie tylko wzbogacą swoje amplua dotyczące motoryczności, tak jak wspomniałem wcześniej, nie tylko swojej osobowości, ale tak naprawdę będą bardzo rzetelnie przygotowani do podjęcia wyzwań zawodowych.
Rekrutacja na rok akademicki 2014-2015 rozpocznie się 1 czerwca. Trzecie spotkanie w grupie drużyn walczących o utrzymanie rozegrają piłkarze Śląska Wrocław. Drużyna Tadeusza Pawłowskiego zaprezentuje się tym razem na Stadionie Miejskim w poniedziałek. Wrocławianie zagrają w Ekstraklasie z czerwoną latarnią ligi, czyli zamykającym tabelę łódzkim Widzewem. To nie będzie łatwe starcie, bo rywale pokazali, że o pozostanie w Ekstraklasie chcą się bić do końca. Ostatnio pokonali Cracovię 2-0. Początek spotkania we Wrocławiu w poniedziałek o 18:00. W niedzielę drugi dzień wyścigowy sezonu na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice. Tym razem wrocławianie będą mogli m.in. zobaczyć w akcji konie czystej krwi arabskiej. Łącznie odbędzie się 7 gonitw. Araby będą rywalizować pierwszy raz w sezonie. Przewidziano dla nich 4 wyścigi. Ponownie tor odwiedzą goście z Czech, którzy podczas pierwszego dnia sporo namieszali w stawce. Bomba pójdzie w górę w niedzielę, tradycyjnie o 14:15.
W sobotę o 11 na stadionie lekkoatletycznym, tuż obok Stadionu Olimpijskiego we Wrocławiu, uroczysta inauguracja Wrocławskiej Olimpiady Młodzieży. Rywalizacja w siódmej edycji toczyć się będzie w 26 konkurencjach. Poza najpopularniejszymi, czyli koszykówką, piłką nożną, piłką ręczną i siatkówką, młodzi będą mogli się sprawdzić na przykład w akrobatyce sportowej, biegach na orientację i hokeju na trawie. Impreza potrwa do 22 czerwca. Sobota z zapasami w Gniechowicach. Przed nami Międzynarodowa Liga Zapaśnicza, której organizatorem jest UKS Tygrysy Gmina Kąty Wrocławskie. W akcji będzie można zobaczyć młode pokolenie, które w przyszłości ma zastąpić najlepszych obecnie polskich zapaśników. Zawodnicy z Kątów będą walczyć nie tylko o wygrane w sobotę, ale też o punkty do klasyfikacji generalnej. Pierwsze pojedynki o 11:15. Na kibiców czeka sporo atrakcji, oprócz walk też m.in. występy artystyczne. Treningi trwają od kilku tygodni, wciąż jednak do grupy można dołączać. To już ostatnia szansa, aby wziąć udział w programie i ty możesz zostać maratończykiem. Zapisy potrwają do soboty. W niedzielę natomiast o 9:00 przy pergoli Stadionu Olimpijskiego we Wrocławiu kolejny trening. Trenerzy zapewniają, że pod ich okiem trenujący zdążą się przygotować do udziału w półmaratonie i wrocławskim maratonie.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.